Cześć, cześć, witam Was moi drodzy i zapraszam na kolejny odcinek z Ekspres Losami. Standardowo mam zakupione dwa pakiety, czyli 20 losów, 112 zł wkładu. No tak, żeby było też urozmaicone, żeby te losy były po prostu różne. Co ma wpaść, to wpadnie. No i też oczywiście zakupione o jednej porze, w jednym punkcie. Kwestia kilku sekund różnicy. No, w losach oczywiście są już worki z kasą ujęte, tak jak to było tydzień temu. No więc tylko mam nadzieję, że wyniki będą już trochę lepsze. No to zacznijmy sobie. Szybka piłka na pierwszy ogień. Gol. Mamy jeden monety. Raz, dwa i korki. Raz, czyli cztery symbole. Niestety zdrapka. Los przegrany. Pełna skarbonka. 19, nie ma. 12, nie ma. 16, nie ma i 9, nie ma. Też przegrany. Szybka kasa. Wiśnie nie ma. Kości mamy. Karty są. Dolar jest i korona jest. Ale nie dało to żadnej linii skośnej, pionowej bądź poziomej, więc też los jest przegrany. A przed nami teraz ekstra pieniądze. No to mamy tak 19, nie ma, 2, no oczywiście 3 musi być, szkoda, że jedynki nie ma, 45, nie ma, 16, no też nic nie widzę, 49, no tak krążą te liczby, 17, no też widzę, że nie ma, 56, o, chłop się teraz zdziwił. Jest wygrana. Fajnie. 37. Nie ma, chociaż siódemki, o, 27, 47, 57 to jest tak jak w zdrapkach. 38 nie ma i 25 to było blisko, to pomiędzy. No nie ma, ale jedna liczba jest trafiona. Także mamy 10 zł ekstra pieniądze. Przynoszą ekstra pieniądze. Dobrze, kolejny los, czyli gorąca kasa. 34. Czy coś takiego tutaj będzie? Nie. 19. Nie ma. 17. Jest. 20. Nie ma. 32. Oczywiście oboki. 22 mamy. 18. Nie ma. 38. Nie ma. 35. Nie ma i co? 12 zostaje. I dwunastki nie ma. Także los jest przegrany.
I przed nami Vegas, 3 siódemki. O, tutaj gęsto, ale widzę, że nic to nie da. Nie. Tu nic, tu nic, tu nic. I ostatniej gry. No, też tu nic nie widzę. Dobra, czyli pusto. Teraz przed nami czterolistna koniczynka. 45 szukamy. Nie ma 45. 21. Też nie widzę w liczbach. Teraz gra trzecia, 35. No, jednym chórem nie ma. 30 tutaj mamy. 8 jest. 12 nie ma. Do widzenia. 37 nie ma. Wybitnie pusta koniczynka. No i przed nami teraz słówka. Lecimy. Ewa. Nie ma literki W. Zmiana mazaka. Skreślamy. Tutaj W. Czy coś jeszcze z W będzie? Tak. Szewc. I tyle. Teraz moc. Nie ma literki O. Skreślamy. Czyli salto też skreślamy. I tyle. Kolejny wyraz Nina. N, I, N, A. Jest Nina. Zdun. Z. Nie ma D. To można skreślić. Więcej D nie ma. No to lecimy furtkę. Czy jest furtka? F. Nie ma U. Skreślamy. Marlena. Nie ma M. Skreślamy. Einstein. N, S. Nie ma T. Czyli skreślamy. No i to można sobie pominąć. Szkoda czasu. Dobra, przed nami worki z kasą. Może dzisiaj coś dopiszą, jak nie chcą na premierce. I tydzień temu też nie. 14. Nie ma 14 na zielono. 32. No oczywiście obok. 36. No widzę tak samo. 6, 9 nie ma. 24 nie ma. 31 nie ma i piątka nie ma. Genialnie. Teraz przed nami krzyżówka i kończymy pierwszy pakiet losów. Lecimy. Lato. L, A, nie ma T. Nie ma T, także skreślamy. Tak tu nie będzie. Artysty nie będzie. Bytom, o moje miasto, ale też poszło w siną dal. I tyle. Set też nie będzie. Dobrze, scena. S, C, Nie ma E. Do widzenia, do widzenia, Cezar, Beza, Ser, Ren, pusto. Kos, K, O, S. Jest jeden wyraz. Don, D, On, drugi wyraz. Milord. M, I, L, O, nie ma R. Także skreślamy i zostaje co? Obraza skreślamy. Salamina. S, A, L, A, M, I, N, A. Jest, o moi drodzy, 5 zł w krzyżówce się wykreśliło. Mamy trzy słówka, jest piąteczka. Także druga wygrana. Cały pakiet przyniósł 15 zł. Na ile? Na 56, nie? Lotto, pięknie, pięknie robisz. Dobra, lecimy. Szybka piłka. Gol 1. Teraz dolarki. 1, 2 i sztabki złota. No, raz, 2, 3, 4. Genialnie. Pełna skarbonka. 8. Nie ma 17. Nie ma 28. Blisko. 24. Blisko. Szybka kasa. Worka nie ma, siódemki nie ma. Korona, serce i diament. Tyle. Kolejne ekstra pieniądze. I mamy tak 57. Nie ma 15. Nie ma 1. O to łatwo znaleźć. Nie ma 17. Też nic nie widzę. 65. Nie widzę. 28. No, 38 wiadomo. 21. Nie ma 5. Tu mamy co? 6, 2, 7, 3. No pięknie. 23. Też nie widzę i 60. O! Ekstra pieniądze znowu wygrane. Kurczę. No to ładnie. Dyszka jest. Chociaż to. Dobrze, gorąca kasa teraz przed nami. Drugie podejście. 20. Jest 20. O, grubo zaczynamy. 31. Nie ma. 38. Jest. Uuu. 39. Nie ma. 17. Brak 13. Jest. O, piąteczka wlatuje. Pięknie. 40. Ciśnijmy dalej. Nie ma. 19. Nie ma. 33. I 29. Nie ma. No jak dadzą, to oczywiście zwrot. Dobra, ale piątka jest. Vegas, kolejne podejście. Lecimy. To jest ten drugi pakiet oczywiście.
O, Vegas w końcu wygrany. No Mistrzostwo Świata. Mamy dyszkę. Super. No to chyba tyle. A, U, U. Moi drodzy. Pięknie. Co daje bar? Bo już nie pamiętam. 3 dychy. O, czyli 50 zł tu jest. No, dobrze. Jeszcze coś? Dajcie, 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 dajcie. Nie dali. Ale 5 dych, kurczę, w Vegasie. Aż sobie zaznaczę normalnie. Taka wygrana. Pięknie. No, to już trochę wygląda lepiej, ale ilość pustych jest przerażająca. To nie będę tutaj czarować. Ok, czterolistna koniczynka. 11 brak. 22 brak. 14 jest. 12 jest. 37 nie ma. 46 jest. 30 jest. O, może piąteczka wleci. 13. O, chyba tak. A nie, to jest 23. 24 jest. 23 jest. 50 jest. No to może dyszka. 21 nie ma. Chłopie, już wygrałeś 50. Co chcesz więcej? To się więcej nie da wygrać. <laughs> Tak, nie ma T. Skreślamy. Lato nie będzie, robota nie będzie. Jeszcze coś na dole? Nie. No to ren. R, N, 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 N. Nie mamy N, znaczy się no. Czyli wzornika nie będzie, Aragoni nie będzie. Co tam dalej? Cech. C, E, C, H. Jest cech. Brawo. Teraz co? Pasem. Brak. Sahara. S, A, H, A, R, A. No to cała nadzieja w Okulickim. Dokładnie. O, K. No, dziękuję. Nie ma litery U. Los pusty. No i worki z kasą. Drugie podejście. 42, 14. Nie ma. 19. Nie ma. 37. Nie ma. 44. Nie ma. 6. Nie ma. 45. No oczywiście pomiędzy. 24. Nie ma i 33. Nie ma. No to worki. Jedna wygrana na premierze, dwa pustaki na los, na pakiecie i kolejne dwa pustaki na pakiecie. Czemu nie? Elf, nie ma literki E. To dużo odpadnie. Sekta, Zeus, Noe, Aureliusz, Ulewa, fotel, O, M, B, M. Połowy już nie ma. Oko, O, nie ma K. Mhm.
No, szybko poszło. Gra. Nie ma G. Oman. Omy, An. Jest Oman. Czego tu jeszcze nie było? Soda. S, O, D, A. No i jeszcze ten. Ozdoba. O. Nie ma Z. Ha. A to dranie jedne. No, więc moi drodzy, to co tutaj widzicie, to są losy puste na 20 sztuk. Ile? 15, tak? 15 pustaków. No, taka rzeczywistość lottowa, czy zdrapki, czy losy. To, co się udało wygrać, jest w tych. Na szczęście ratująca perełka dzisiaj wpadła, 50 zł w Vegasie, 10 zł tutaj mamy w ekstra pieniądzach, kolejne 10 zł w takim samym losie, czyli mamy 70, 75 i 80. Także to jest wynik dzisiejszego odcinka. No, znacznie lepiej niż ostatnie potyczki z losami, ale dalej niestety lotto wyszło na swoje. Dobra, także wszystko. Dziękuję za obecność, za doping i do zobaczenia jutro na odcinku zdrapkowym.